Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować łatwe i pyszne ciasteczka z jabłkiem. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania ciasteczek potrzebujemy 250 g twarogu, najlepiej półtłustego, 250 g zimnego masła, 250 g mąki oraz 3 średnie jabłka. Do miski wrzucamy twaróg, zimne masło oraz wsypujemy mąkę. Wszystko razem łączymy ze sobą do uzyskania gładkiego ciasta. Ciasto gotowe. Teraz ciasto nakrywamy folią spożywczą i wkładamy do lodówki na 30 minut. Kiedy ciasto się chłodzi, obieramy jabłka i kroimy na plasterki. Jabłka kroimy na ćwiartki. Pozbywamy się gniazd nasiennych, a następnie kroimy na plasterki. Pokrojone na plasterki jabłuszka odkładamy na chwilę na bok i wyjmujemy ciasto z lodówki. Schłodzone ciasto wyjmujemy z miski i rozwałkowujemy na grubość około 4 mm. Szklanką lub okrągłą foremką wycinamy koła. Na każdą połówkę kładziemy plasterek jabłka. Połówki ciasta lekko dociskamy. Ciasteczka układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Tak przygotowane ciasteczka wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 25-30 minut. Ciasteczka gotowe. Teraz pozostawiamy je do wystygnięcia. Gotowe ciasteczka układamy na talerzyku i oprószamy cukrem pudrem.
Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.